Okej, to już się nagrywa, ale okej. O matka. O, sorry. Znaczy, cześć. Dzisiaj... Znaczy, witam was w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy slither io. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam, ale chyba dobrze. Dobrze, to... Może będę się zwała... Nie wiem, ale czekajcie. Nie, nie napisałam. Dobra. Może... X D, X D. Idziemy sobie grać. Ja, jakie lagi. Matko, boż mój. Lagi, nie. Sorry. Nie no, jakie lagi. Straszne lagi. Nie. Daj się przeżyć. I w ogóle widełek nie, nie zbieram. Matko, jakie lagi. Nie. Super, nie idę. Że zaraz tylko zabiję się o tego zwierzaka. Znaczy, ale ja was wrócę, jak się nalognę jakby. Okej, jestem. Play. No i tak to chyba nic nie da. Wow, wow. Nie rozpędza się ty. Ale fajny wzorek. Takie wpaski. Nie no. Mm, jakie lagi, wy to widzicie? O nie, nie chamcie się, proszę, nie bądźcie te... Super. Nie no. Zawsze sprawdzam, jak coś tam jest, czy nie. Ale nie zrozumieliście mnie. Zawsze sprawdzam, czy coś napisali na L S D. Ale sorry za ćlamię, ale żuję gumę. Zawsze jak żuję gumę, gumę to ćlamię. Mm, mm, proszę, nie chamcie się. Dziękuję wam. Dziękuję. Mm, proszę was. No daj mi trochę, no dziękuję. Ojejku, nienawidzę cię. Nie. Nieładnie tak. Wideo. O, coś tam widziałam. O, super, chami się oczywiście. Nie no, zawsze musi się chamić. Sorry, ale aż tak od razu przegrywam. Ale uwierzcie, że kiedyś byłam taka wielka. Nie uwierzycie pewnie. No. No dobra, trudno, jak nie uwierzycie.
Ja właśnie praktycznie będę teraz często nagrywać z głosem, ale czasami jak nie będzie mi się chciało gadać, to nie będę, będę po prostu nagrywała no, bez głosu, z muzyczką jakąś. Nie no, laki. No nie wiem, co powiedzieć. No to może... Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Dobra, nie będę się odzywać. Chyba, że coś mi... No nie, to moje, to moje. No, no dobra, trudno. Dajcie mi chociaż to. Dziękuję bardzo. Nie no, bardzo dziękuję. Ja jestem duża. Ale lagi. Ale ja lubię tak robić. Takie coś. Dobra. O, teraz to jeszcze lepiej. Wszystko dla mnie. Nie no, czuję się jak nie wiem. Teraz ja się chamię. Nie, nawet sobie o tym nie myśl. Nie myśl sobie o tym, żebyś mi to zrobił. Bo wiem, co ty chcesz zrobić. Ej, nie czaj się tutaj na mnie, mały. I ty też. Bo zaraz ja cię zjem. Nie czajcie się na mnie, proszę was. Dobra. Zawsze boję być dużym, że mnie zabiją. Nawet byłam taka gruba. No i... Kurczę. Nie. Super, kurczę. Co tysiąc pięćset wykrzyknik. Dobra. Masa pewnie. Czy tam nie wiem, ja się nie znam na tej grze. Sorry. Dobra. I może właśnie w następnym odcinku zagramy sobie na moim koncie koteczku na M S. Sorry za to.
Czekajcie chwilę, zaraz wam pokażę na którym. Dobra, na tym. Y, mam szósty level. I tak, mam trzy animacje. Mogę wam pokazać. Nie, to jest o... Potem wam pokażę, bo teraz jest o tej grze, więc... To idziemy tam. Okej. To jest o tej grze, a nie o tym. No nie no, zawsze muszą się chamić tym. Nie dadzą nikomu, nie? O, tak, dziękuję. Ale chciał się już zabrać. Ale lagi. Lognęło mnie dziwnie. Chwila, chwila, chwila. Jak przegram, to sprawdzę, ile nagrywam. Hehe. Nie chcę nagrywać, nie wiem, na przykład dwadzieścia minut nie chcę nagrywać, ani nic. O, dziękuję, że się zabiłeś. Moje, ja się teraz zamię. Myślałam, że o matko, nie, super. Jak mnie to wkurza. Was też to, że was więzią. O, ja, bardzo dziękuję. Już nie jestem wściekła, ale ja bardzo dziękuję. Ja ci, je, uratowali mnie. Jej, jej, uratowali mnie. Uratowali mnie. Taki fart, taki dla mnie. I ja. <laughs> Nie. Kurczę, no. Dobra. Nagrywam siedem minut. Myślałam, że już jedenaście albo coś. Nie, dobra. Jestem w tą grę. Nie jestem w tą grę najlepsza, ale lubię w to grać. <laughs> O, dajcie, dajcie, proszę. Dajcie, proszę. <gasps> Jodzie, what the fucking... Nie no, super, czuję się jak w niebie. Nie, już się nie czuję jak w niebie. Nie, ja chcę to wziąć. Czekajcie chwilę, zaraz wracam, muszę coś sprawdzić. Za chwilkę do was powracam. Dobra, jestem. Idziemy znów grać w tą cudowną grę. Slither io. Nie no, znowu się włącza. Cały czas. Raczej tak się mówi slither io. Mogę nazwać it. Nie. Nienawidzę tego. Nazwę.
I mogę następnym razem nagrać bez głosu. No, następnym razem nagram bez głosu i przyspieszonym tempem. Może jeszcze dzisiaj nagram. No raczej dzisiaj nagram. To będzie pierwsza część, tych części będzie trzy. Będą trzy części Slither, Slither io. Sorry za to, ale mam na Skype'ie tam. Nie, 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 o, za to. Nieważne. Jeszcze będą trzy części Slither io. Jeszcze sobie trzy razy zagram i koniec tego odcinka. Nie. Następnym właśnie razem będzie przyspieszone tempo. To tak będzie. Bez głosu. Z głosem, z głosem. Czyli jedno bez głosu i dwa z głosem. O, dziękuję. Nie no, super, nie. Nie. To włączę. Jej, jaka ja wielka. Nie no, kurwa. Mhm. Łaty, łaty. Nie, nie. Dobra, jeszcze dwa razy sobie zagramy. A tutaj jest masa. Tutaj mam siedemnaście mas. dziewiętnaście. Tylko jak lubię. Nie, nie znam się tak praktycznie. It nazwałam it YouTube. Mogłam, ale dobra, it nazwałam. I następnym odcinku będzie dużo. I proszę, dajcie mi suba. W ogóle mam dwanaście subów. Wiecie, ile bym chciała? pięćdziesiąt. O tym marzę. Ale i tak, tak to się nie spełni. Chociaż niech będzie ten. O matko. Chociaż niech będzie z dwadzieścia dobijecie. Z dwunastu do dwudziestu. Wierzę w was. Proszę. Niech będzie dwadzieścia subów. Nie, jeszcze raz sobie zagramy. Ostatni raz. Właśnie bardzo proszę, żebyście dawali like pod tym filmem. Nie musicie, ale dajcie mi koniecznie suba. Tak będę y, bardzo często nagrywała odcinki.
No i wtedy no. Więc proszę suba i może dobijecie z dwadzieścia. Tak was bierze, wierzę. Dajcie proszę suba, jeśli, jeśli jeszcze tak nie zrobiliście. To proszę o subka. A jeśli daliście, to bardzo dziękuję. Dobra, no to, to tyle. No to bye bye. Bye.